Witam serdecznie na kanale Gazetki i Promocje. Ja jestem Chimek i zapraszam dzisiaj na zakupy do Biedronki. Chociaż podejrzewam, że jakoś bardzo zapraszać nie muszę, bo samo oglądanie tego filmu może świadczyć o tym, że ofertą Biedronki zainteresowanych jest całkiem sporo osób. Chociaż może się mylę. Może ktoś trafił tutaj właśnie przypadkiem i nie ma pojęcia, o co chodzi. Śpieszę zatem wyjaśnić, że na kanale Gazetki i Promocje codziennie znajdziecie najciekawsze oferty ulubionych sklepów Polaków, takich jak chociażby Biedronka, która w ten warunek bez wątpienia się wpisuje. Dodam też informację, że zasubskrybowanie kanału wiąże się z możliwością bycia informowanym o najatrakcyjniejszych i specjalnie dobranych ofertach. Aby jednak nie było tak różowo, dodam uczciwie, że są też wady tego rozwiązania. Otóż przeglądanie ofert na kanale Gazetki i Promocje wiąże się nieodłącznie z ryzykiem, a nawet pewnością spotkania mnie, czyli Chimka. Z kolei ta okoliczność wiązać się może nie tylko z wysłuchaniem moich spostrzeżeń czy sugestii na temat oglądanych ofert, ale także i grozi wysłuchaniem jakiegoś niekoniecznie śmiesznego żartu, który pozwalam sobie czasem tutaj zaprezentować. Decyzja jednak należy do Państwa, a na zachętę pozostawiam Państwa z lekturą oferty Biedronki, która obecna w sklepach będzie już od czwartku. Życzę więc miłego oglądania, udanych zakupów i do szybkiego zobaczenia.